Cześć, nazywam się Zenek. Kiedyś miałem kochać się z pewną dziewczyną, a ona do mnie takie coś. A ja do niej tak. Po co mam trykać z gumą? Jak mogę inaczej, miałem wspaniały orgazm. Była piękna i wspaniała. Tak, to właśnie on. Była naprawdę cudowna. Pokochałem ją od pierwszego wejrzenia. chociaż była babcią klozytową, nie przeszkadzało mi to, ja ciągle ją kochałem. No bardzo, bardzo ją. Czasami gdy mnie wkurwiła. Skopałem ją jak zwykłego prosiaka. Mimo to zawsze przepraszałem ją i prosiłem, żeby ze mną została. Lubiła sobie wyknąć, Na przykład takie renomowane trunki jak wino marki Abol 2001 albo Wibrotek Xena Herkules. Ale co mi tam, dam jej trochę. O jebana, wypiła mi całego winacza. Ale co mi tam, przecież mężczyznom nie wolno płakać. Pewnego razu, po przyjściu do domu ze sklepu monopolowego, zorientowałem się, że pchają w dupską jakiś fagas. Wiedziałem, że to nie mogę być ja, ponieważ mój fiutek leżał spokojnie w nogawce i czekał na moje komendy. Po przyjebaniu jej butelko po głowy, uświadomiłem, że ja tu jestem panem i ja tu rządzę. Bo ja jestem to sobie, się na rany, jestem Gdy wyszła ze szpitala, wziąłem z nią ślub. Była piękna ceremonia, kwiaty, dużo gości, wódka na weselu, coś wspaniałego. Nie miała wymagań normalnie, żony, ona będzie palną ze schodów. Po tym incydencie poszedłem do baru, gdzie spotkałem bardzo miłe panie. Gdy jedna z nich usiadła mi w rozkroku, poczułem, że coś mi uwiera w tą brzuszę. Okazało się, że to był jej długi, gruby kutas. To było wielkie rozczarowanie. Ona była facetem. Ona jest Właśnie się dowiedziałem. W wyszedłem z baru, a ona do mnie tak. Wycfelowałem ją i poszedłem dalej. W końcu zobaczyłem, że jakiś kot przebiegł mi drogę. Był czarny, oznaczało to pecha. Pecha nie miałem, wręcz przeciwnie. Złapałem tego czarnego skurwysyna syna i zajebałem mu butelkę powinaczu. winiaczu. Chciałem go jakoś pocieszyć, chyba już się nie dało, ale próbowałem. Ciemniało i naprawdę rozpętała się, zajebista ule Biegnąc tak przez wiatr i przez deszcz, napotkałem bandę nieogolonych murzynów, którzy jak zwykle grali w kosza. Zaczepiłem ich, a oni powiedzieli do mnie tak. Jeden z nich przyjebał mi łańcuchem po żebrach. Padłem na ziemię, od razu zrobiło się jakoś jaśniej. Poszli sobie ze śmiechem na ustach. A ja leżałem tak ubryzgany w błocie, czekając na następne nadejście dnia. Yesterday, all my troubles seem so far away. Za chwilę jednak wstałem, otrzepałem się i poszedłem dalej. Pomyślałem sobie tak. Raz jesteś na dnie, raz jesteś na świecie, takie właśnie, właśnie takie jest życie. Zdesperowany poszedłem do domu. Moja żona nie chciała mi otworzyć, więc musiałem zejść na dół i z ulicy krzyczeć do niej Kaśka! Kaska! Niestety nie chciała mi otworzyć. Nie wyszła nawet na balkon. Kurwiłem się, wziąłem kamienia i rzuciłem w szybę. Gdy wszedłem na górę, ona czekała już na mnie z nożem. Wyjebała mi prosto w serce. Padłem zakrwawiony na ziemię. To już był naprawdę koniec. To już jest koniec. Nie ma już nic. Okazało się, że rana nie była śmiertelna. Od razu poszedłem do kościoła, aby podziękować Bogu za ten cud. Wychodząc z kościoła zauważyłem skórą postać. Okazało się, że to jest sam Emanuel Olisadebe. Od razu poprosiłem go o autograf ale on powiedział do mnie tak wkurwiłem się tym przypomniawszy sobie incydent z murzynami który dział się niecały dzień temu zacząłem napierdalać Emanuela po żebrach po nogach i po wszystkim co się dało swoją własną nogą chyba mu się podobało bo cały czas krzyczał zostawiłem tego czarnego pajaca i idąc dalej zastanawiałem się i doszedłem do wniosku, że po drodze wstąpiłem do kiosku i kupiłem Bravo Girl z Britney Spears na okładce. Z tego względu, że w gazecie nie znalazłem nic ciekawego, co mogłoby wzbudzić moją uwagę, wyrzuciłem to ścierwo do kosza i poszedłem do domu wyruchać moją żonkę. Po stosunku poszedłem spać. Koniec 3,5 milionowego odcinka serialu brazylijskiego pod tytułem Rozalinda i Zenek mieszkają na wczasach w górach. Teksty Jasiek. Opracowanie dźwiękowe Jasiek. Muzyka różne zespoły nie chcieli się wymieniać. A teraz przerwa na reklamy.